Mm, to są moje pyszne i piękne naleśniczki. Hmm, hmm, hmm. Ho, ho. Robiła mi mama, robiła mi babcia. To musiało być dawno temu, bo nie pamiętam, że to tak dobrze smakuje. Mm, hmm, hmm. Będziemy potrzebowali dwa jaja, półtora szklanki wody, najlepiej bąbelkowej, gazowanej. Wtedy są pulchniejsze. Półtora szklanki mąki pszennej, najlepiej tortowej. A jaja ubijemy z odrobiną soli, dodamy potem mąkę, wodę, mleko, wszystko ładnie wymieszamy. Do uzyskania dobrej konsystencji to trzeba ładnie wymieszać. No i gitara na patelnię z roztopionym masłem albo olejem. Fajnie. Dwa kubki mąki, półtora szklanki mleka. Ciach. I jeszcze pół. Bach. I półtora szklanki, i półtora szklanki wody. Jedna szklana i jeszcze pół. Możemy ubijaczkę. Jedziemy z tym koksem, yeah! Ciasto jest. Ciasto musi wyglądać tak, że się leje, że ładnie ścieka z widelca czy łyżki, ale jednocześnie zostaje. No dobra. Smarujemy. O, widać, że już patelnia jest gorąca, bo nam to masełko tutaj ładnie mm, zaczyna bulgotać powoli. Wlewamy. No. Zobaczymy, jak wyjdzie ten jeden, czy nie jest czasem trochę za rzadkie to ciasto. Ok. Mm-hmm. Piękna sprawa. Ok, proces odwracania nastąpił poprawnie, nic się nie rozwaliło. Jak odwracamy? No słuchajcie, najlepiej mieć dwie tego typu patelki, szpachelki i podnosimy do góry z dwóch stron, podciągamy tego naleśnika w jedną stronę i flip. I gotowe. Ok, jedną z takich ważnych rzeczy jest ruszanie całą patelnią. Oleju dajemy mało, gdzieś około łyżki oleju przed każdym yy, naleśnikiem. Yy, rozprowadzamy go ładnie po całej powierzchni. On będzie uciekał, zwłaszcza z rejonów, gdzie yy, patelnia jest rozgrzana mocno. Musimy to wszystko ładnie rozprowadzić. Potem ciasto do kubka i nalewać tu na przykład od tej strony, jeśli patelnię trzymacie tak. Tak, trzymacie patelnię pochyloną pod kątem w dół, to tutaj nalewacie ciasto, na przykład w ten róg i cały czas polewając i okręcając, rotując tą, rotując tą patelnię, właściwie jedno kółko wystarczy, dolewacie cały czas i pokrywacie całą patelnię ciastem. <clears throat> Moje naleśniki są trochę grube, ale nie za bardzo grube. Możecie spróbować cieńsze. Ja nie chcę, żeby mi się porozpadały po prostu. Dlatego są grube. Jak chcecie bardziej finezyjne, nalejcie mniej, rozprowadźcie. Będą ładne, cieniutkie. A te są ładne, średnio cieniutkie. <laughs> Ok, dzisiaj są naleśniki z serem. Więc wrzuciłem tutaj ser. To jest ser. Jaki to ja mam ser? <clears throat> Twaróg sernikowy, naturalny, czyli taki mięciutki, tak? Dodałem tutaj śmietanę osiemnastkę, trochę cukru. Możecie dodać do tego bakalię, możecie do tego dodać yy, cynamonu. No, mieszamy, mieszamy. Ładnie na jednolitą masę puszystą, kremową. Potem smarujecie naleśniczka i miodzio. Rozsmarowuję naszą masę serową albo ser. Rozsmarowuję serek ładnie. No i potem zawijasek. Zawijać możecie jak chcecie. Ja zawinę w tradycyjny sposób. Czyli właśnie tak. Mm, piękności. Mm, to są moje pyszne i piękne naleśniczki. Słuchajcie, udekorowałem je odrobiną jogurtu greckiego naturalnego. Yy, tutaj jest też syrop klonowy. Tutaj jest odrobinę yy, syropu malinowego. Po małym kawałeczku dżemu truskawkowego, a ta druga rzecz to jest yy, chutney z papai. Czyli taki dżemik z papai na ostro. To jest dżemik z papai na ostro. Śmietanka, tak? Jogurt grecki, sos klonowy i pyszny sos malinowy. Ok, próba smaku.
Mm-hmm. Weźmiemy tutaj sobie ze środka taki ładny kawałek. O, ale piękna sprawa, jak to wygląda. Prześlicznie. Mm. I ciach do buziaka. Mm-hmm. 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 Aha. Robiła mi mama, robiła mi babcia. To musiało być dawno temu, bo nie pamiętam, że to tak dobrze smakuje. Mm-hmm. Normalnie pyszota. Pierwsza klasa naleśniki. Naleśniki z serem, pierwsza klasa. Mm. Zachęcam i zapraszam. Dziękuję za oglądanie. Cześć.